Siemano, z tej strony Ink Noo-Noo X. Tym razem tu będzie już kolejna rozgrywka. Tym razem Draco w krainie, zimowej krainie. No cóż, moi drodzy, no to rozpoczynam nową grę. Dobrze. Oto nasz, znaczy się, główny bohater, Draco, na spokojnie odpoczywa i odwiedza go biały czarodziej. Właśnie biegną, znaczy się idą do wyścigów. Właśnie. Właśnie zaciekawiony. Już zachwycony. No to Drake in Winterland, czyli Draco w... No dobrze. No trudno. Nie przeczytałem tego. Teraz na początek muszę uważać na ogrzebyki. Oczywiście na Steamflyer. Jest. Idziesz, Draco. Muszę na spokojnie. No, tutaj nie mogę jeszcze na razie. Znaczy się, na razie nie mogę latać. Ze względu na moje umiejętności. Tak naprawdę główny bohater Draco. Może jeszcze na razie. Dopóki jeszcze nie awansuje się jeszcze. Mogę wam później pokazać jeszcze. No to w tym pierwszym odcinku. Dobra. Medal doskonale. Pierwsze miejsce. Dobra, wybierz poziom. Dobra. Na razie tutaj są poziomy tych wyścigów. Ale najpierw muszę pójść do tego ulepszenia. Co mogę tutaj za to kupić? Najlepiej moc ognia. Dobra. I ten poziomy, dobrze. I teraz kontynuuję wyścigi. Znaczy się ten wyścig. Dobra, jest. Dobra, jest. Wiadomo, muszę uważać na te ogrzebyki. Dobra. Spikadillo jeszcze. To, co występują te przeciwnicy w obu częściach z Draco i Czarodzieja. Dobra, ale teraz muszę się... Ała! Nie mogę oberwać od tych grzybyków, tych... Znaczy się Spikadillo i jeszcze Stingfly. Dobra. Na szczęście pokonany.
Wróg. No nie. Nie, nie, nie. Nie. Kurde, no, mógłbym oberwać jeszcze. No przez to bym oberwał jeszcze. Ła! O nie. Tylko jedno serduszko mi, znaczy się serce mi pozostało. Dobra. Okidoki. Na sam początek. Jeszcze jest szczęście. No nie, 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 nie. O mało nie oberwałem jeszcze tutaj. Na szczęście. Masz za swoje. Już zakończyłem odcinek, na szczęście. Punkt za poziom. No proszę, doskonale. Może kupię sobie na razie ulepszenia. Dobra. Co mogę kupić? Dobra, nie, nie, nie. Lepiej moc ognia. Niestety. No cóż, moi drodzy, to było już na tyle z tego odcinka. I nara.